Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam dziewięć błędów, które są popełniane przez osoby prowadzące dropshipping. Pokażę to na podstawie sklepów, które już sprzedają, pokażę to na podstawie swojego sklepu internetowego, dlatego kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami i zapraszam do oglądania. Jest wiele błędów, które można popełnić w dropshippingu. Niektóre skutkują mniejszą konwersją, niektóre nie. Natomiast pokażę Wam w tym filmie dziewięć takich najbardziej, wydają mi się, popularnych błędów, które popełniają osoby zaczynające dropshipping i nawet te, które gdzieś tam już ten dropshipping prowadzą przez dłuższy okres czasu. Więc pierwszym takim błędem jest strona bardzo skomplikowana, czyli jeżeli macie bardzo skomplikowaną stronę, to będzie to na pewno skutkowało na konwersji. Wiele osób myśli, że jeżeli zaczyna ten dropshipping i jeżeli chce zbudować sklep internetowy, to on musi być mega piękny, mega musi, nie wiem, mieć jakieś fajne rzeczy, mega być odjazdowy i tak dalej, jakiś fajny design, ale niekoniecznie tak jest. Często w momencie, kiedy chcemy fajny design zrobić, bardzo mocno komplikujemy całą stronę i te osoby nie mogą znaleźć jakichś przycisków kup teraz, nie mogą bardzo szybko dokonać tego zakupu, tylko muszą gdzieś tam się przemieszczać, klikać, no i szukać tego, gdzie ten produkt mogą kupić. Dlatego według mnie na samym początku najlepiej działają takie bardzo proste sklepy internetowe, zwłaszcza jeżeli testujecie jakiś produkt na przykład na reklamach na Facebooku, to nie poświęcajcie mega dużo czasu na to, żeby nie wiem jak ta strona dobrze wyglądała. Oczywiście ona musi w miarę wyglądać, ale nie musi być nie wiem jak bardzo być skomplikowana, jakiś fajny design i że spędzacie kilka tygodni na tym, żeby zrobić design, po czym poświęcacie dwa dni na przetestowanie produktu, on się nie sprzedaje i musicie zrobić coś nowego. Designem zawsze można się zająć później, chociaż zauważyłem, że jeżeli ten design, tak jak mówię, jest nie wiem jakoś mega, mega bardzo ładny, to często jest to skomplikowane i nie ma nawet, to się jakoś bardzo nie przekłada na konwersję. Jest kilka innych elementów, które tutaj warto na tę stronę, na tej stronie umieścić, żeby ten sklep miał dobrą konwersję, ale niekoniecznie zawsze jest to design. I tak jak mamy ten sklep, nie bez przypadku ja go tutaj Wam pokazuję i scrolluję, jest to bardzo prosto zbudowany sklep. Jest kilka elementów, które tutaj bym wyrzucił, bo czasami jest trochę tego za dużo, za dużo jest tych przycisków różnego rodzaju, ale mimo wszystko ten sklep bardzo dobrze sprzedaje i bardzo prosto można wszystko znaleźć. Osoba, która przechodzi na stronę internetową, widzi od razu koszyk, widzi, widzi kup teraz, wszystkie opcje widzi, jak przejdzie sobie, no to widać wszystko, co chce zobaczyć, to ma. Może bardzo szybko kliknąć sobie kup teraz, czy dodać coś jeszcze do koszyka i zakupić ten produkt. Żeby nie było, że mówię, a nie, a tak naprawdę tak nie jest, no to mamy tutaj reklamę tego właśnie sklepu internetowego. To nie jest pierwsza ich reklama, mają kilka reklam tego produktu. Możemy sobie zobaczyć dwadzieścia dwa tysiące polubień, ale to nie jest takim największym wyznacznikiem tego, że ten przedmiot działa, tylko wyświetlenia jednak, no bo jeżeli robimy kampanię na konwersję, to i tak zazwyczaj mamy mało tych lajków, mało komentarzy. Tutaj i tak wydaje mi się, że była prowadzona jakaś kampania na zaangażowanie, na zdobycie lajków pod tym, pod tym reklamą, ponieważ tutaj mamy dziewiątego lipca, chociaż reklama może chodzić dziewiątego lipca, a ta, to wideo było gdzieś tam wcześniej prowadzone. Ale do czego dążę? Do tego, że mamy tutaj prawie dwa miliony wyświetleń, jest to naprawdę bardzo dużo wyświetleń. Jeżeli ktoś prowadzi tak długo tą reklamę, że wygenerował te dwa miliony wyświetleń, to znaczy, że musiało mu się to sprzedawać, bo inaczej przecież nie wydawałby pieniędzy nie zarabiając. Tak więc podsumowując ten pierwszy punkt, strona musi być bardzo prosta na samym początku, nie komplikujcie tego, bo teraz przejdziemy do drugiego kroku, w którym jeżeli skomplikujecie za bardzo tą stronę, jeżeli zro- zrobicie mega dużo zdjęć, mega dużo wszystkiego, tak żeby ten design był spoko, ładny, to bardzo często traci na tym strona jej szybkość ładowania. I to jest właśnie nasz drugi błąd, czyli szybkość ładowania strony. Jeżeli ta strona ładuje się bardzo powoli, a robimy na przykład reklamę na Facebooku, gdzie ta osoba jeszcze nie jest tak mocno zaangażowana w zakup, ona raczej widzi reklamę, chce sobie przejść i tutaj dowiedzieć się jeszcze kilka elementów na tej stronie, które zmuszą ją do tego, żeby kupiła ten produkt, jakoś tam powiedzmy emocjonalnie. Tak więc jeżeli ta strona Wam się bardzo powoli ładuje, no to najprawdopodobniej zanim ta osoba jeszcze dojdzie na tą stronę, to wyłączy, bo jak wiecie, w dzisiejszym świecie wszystko musi być szybko, wszystko mamy pod ręką bardzo szybko. Jeżeli ta strona nam się powoli ładuje, no to raczej nie będziemy czekać, tylko polecimy dalej scrollować Facebooka, dlatego szybkość strony jest tutaj naprawdę bardzo ważnym elementem i taką szybkość można na przykład sprawdzić na stronie G T Metrix. Jeżeli ktoś prowadzi sprzedaż na Shopify, tam również można to sprawdzić, natomiast tutaj mamy kilka różnych informacji na temat tego, dlaczego na przykład nasza strona się ładuje gorzej i możemy to sobie sprawdzić i polepszyć. Jeżeli chodzi o tą stronę, mamy G T Metrix Grade C. Nie jest to źle, najwyższe oczywiście jest tam A, później jest B i tutaj mamy C. Zazwyczaj wszystkie strony mają tutaj F lub E, dlatego C nie jest jeszcze tak zła. Jak sobie przejdziemy na tą stronę i klikniemy na przykład Home, to ona w miarę szybko nam się ładuje, wszystko też zależy oczywiście od połączenia z internetem, no ale ona tutaj nam się w miarę szybko ładuje, jak sobie przeklikamy, to raczej będzie to, to wszystko nam się w miarę szybko wczyta, dlatego taka strona oczywiście będzie sprzedawać i też jak możecie zauważyć, jest to w ogóle jakiś sklep ogólny, który róż, różne produkty tu sprzedaje, ale tak jak mówię, prosta strona, szybkie ładowanie i bardzo dobra reklama plus znalezienie odpowiedniego zainteresowania to jest klucz do sukcesu. I teraz przejdźmy sobie do trzeciego błędu, który również jest tutaj popełniany przez osoby, które prowadzą dropshipping, to to, że większość z Was skupia się na tym, żeby to świetnie wyglądało na komputerze, czyli żeby to czy na komputerze, czy na laptopie to wyglądało, bo myślicie, że większość osób właśnie z tych urządzeń wchodzi, ale jest to nieprawda kompletnie, ponieważ większość osób, które wchodzi na wasz sklep internetowy, Myślę, że nawet w dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent ci ludzie wchodzą z telefonu, dlatego często nieraz warto nawet zacząć od tego telefonu i zaprojektować tę stronę na telefonie, żeby to dobrze wyglądało, a później, żeby to sprawdzić, jak to wygląda na komputerze, bo tak jak mówię, większość osób wchodzi z telefonu i też nieraz wejdziemy na taką stronę internetową, która wygląda naprawdę bardzo słabo, ale jak przejdziemy i zobaczymy, jak ona wygląda na telefonie, to okazuje się, że na telefonie wygląda to dosyć fajnie i dlatego nieraz przechodzicie, widzicie mega słaba strona i zastanawiacie się, jak to może się sprzedawać, ale zauważcie, że niekoniecznie wygląda to źle, jak przejdziemy sobie na telefon, bo większość osób właśnie projektuje te strony pod telefon i to myślę, że też jest taki klucz do sukcesu. Jeżeli potraficie zrobić fajną stronę, żeby była ona zoptymalizowana pod telefon, bo niektóre sklepy naprawdę nawet o to nie zadbają i dlatego dziwicie się, że nie macie konwersji, ale zauważmy, że no jeżeli ktoś oso- jakaś osoba wejdzie i ten tekst będzie rozjechany, a często tak jest, chociaż Shopify bardzo fajnie optymalizuje w zależności od szablonu, który wybierzecie, ale jeżeli na przykład działacie z jakimś page builderem, czy jeżeli budujecie sklepie, sklep na WordPressie, no to tu będzie to wszystko raczej rozjechane, dlatego musicie e, no tutaj spojrzeć na to, jak to wygląda na telefonie, bo inaczej możecie stracić mega, mega dużo klientów. Czwartym elementem, którym warto byłoby się zająć, to jest, są dobre zdjęcia, czyli jeżeli macie dobrej jakości zdjęcia na stronie, tak jak możemy sobie na przykład tu porównać, naprawdę fajne zdjęcie wysokiej jakości, a no to drugie już jest takie trochę słabszej jakości, co nie zmienia faktu, że i tak to zdjęcie gdzieś tam mocniej działa. Fajnie, żeby te zdjęcia przedstawiały, jak to wygląda w realu, czyli nie żeby to był jakiś produkt na białym tle zawsze, tylko warto, żeby to było po prostu pokazane, jak ta osoba, jak to będzie wyglądało u osoby w mieszkaniu. Jeżeli ona sobie potrafi zwizualizować, jak to będzie u niej wyglądało, no to już mamy tutaj o wiele większą szansę, że ta osoba coś takiego kupi, bo pomyśli, co jej może to dać, więc tutaj przedstawiacie jej taki benefit trochę, jeżeli pokażecie właśnie, jak to wyglądać będzie u niej w domu. Zazwyczaj też fajnie, jakby tutaj jakieś gify się pojawiły, ale wszystko, żeby to było wysokiej jakości. Nie musi być tego dużo, ale musi być to w punkt, czyli po prostu nie musi być tego nie wiem jak dużo, nie musicie mieć nie wiem jak mega dużo elementów, ale jeżeli będziecie mieli dwa, trzy takie elementy, które przyciągną tą osobę i które pozwolą jej zwizualizować, jak to będzie wyglądało, no to zdecydowanie będzie to lepiej działało. I teraz na przykład popatrzmy sobie tutaj, ja stworzyłem tą stronę pod jeden ze swoich produktów. Będzie to produkt trochę związany z takim subscription boxem, czyli tu będą różnego rodzaju produkty właśnie w tym boxie. Będzie tu subskrypcja miesięczna, jest już w sumie tutaj subskrypcja miesięczna, mam, prowadzę aktualnie pre-order tego produktu. Tak więc zobaczmy, ja na, na przykład wziąłem, oczywiście samemu robiłem te zdjęcia, więc nieraz czas, czasem warto wziąć sobie, zamówić ten produkt, czy to na Allegro, czy to na Amazonie, gdziekolwiek, żeby to w miarę szybko do Was przyszło.
I zróbcie jakieś zdjęcia, nawet zwykłym telefonem. Ja nie używałem do tego e, jakiegoś, jakiś, nie wiem, lamp czy czegokolwiek. Oczywiście robiłem to akurat lustrzanką, no to może trochę to lepiej wyszło, ale w tym momencie wszystkie te telefony naprawdę mają bardzo dobre aparaty. Jeżeli cykniecie kilka takich fotek, to będzie to o wiele lepsze niż jak weźmiecie sobie z AliExpressu jakieś słabej jakości zdjęcia. Dlatego musicie tutaj o tym pomyśleć. Warto też zadbać o jakieś takie custom contenty, czyli jakieś obrazki czy ilustracje tego produktu. Jeżeli chodzi o szybkość ładowania tej strony, to jeszcze będę na tym pracował, bo jest kilka rzeczy tutaj do zoptymalizowania, ale zauważcie na przykład taki custom content i mamy tutaj jakieś logo naniesione, więc to na pewno też przyciągnie waszych klientów. Piątym elementem, na którym też bardzo dużo osób spędza nie wiem jak mega dużo czasu, jest opis produktu i tutaj na pewno jest to ważny element, nieraz ważniejszy niż sam design produktu ze strony internetowej. Mega dużo osób mi na pewno tutaj powie, że ten opis jest mega, mega ważny. Oczywiście on jest ważny, ale żeby on też nie był mega skomplikowany, długi. Zauważcie, jak wyglądają opisy na Amazonie. Zazwyczaj jest to kilka informacji podanych. No oczywiście Amazon, czy, czy, a nasz taki sklep dropshippingowy to jest całkiem coś innego i tutaj nie mówię, żeby to tak samo wyglądało, ale chodzi o to, żeby było tylko kilka informacji, wszystkie były w punkt, bo też zauważcie, że ludzie nie mają mega dużo czasu na to, żeby spędzać i, i czytać jakąś litanię i wszystko, wszystko, tylko chodzi o to, żeby w punkt były najważniejsze informacje, najlepiej bazujące na emocjach, na tym, co ta osoba, jakie benefity będzie miała z korzystania z tego produktu. No i jak możemy zobaczyć, dwa sklepy, oczywiście ten produkt również bardzo dobrze się sprzedaje, reklama na Facebooku ma około trzydziestu pięciu tysięcy polubień. Jak zauważycie, to możemy tutaj porównać, mamy dwa opisy i ja nie mówię, że one są jakoś mega dobrze zrobione, szczególnie ten jest tutaj tak no bardzo podstawowo, czyli jakiś mamy materiał, co się dzieje, że się składa, że praktyczny, że ile pojemności, jakieś funkcje, czyli nie bazujemy tu raczej, ta osoba, tutaj ten sklep nie bazuje raczej na emocjach, ale mimo wszystko te gify gdzieś tam może pokazują w stu procentach to, do czego ten produkt służy, więc nie, nie potrzeba nie wiem jak dużego, dużo tutaj przedstawiać, jeżeli chodzi o ten opis. Jeżeli chodzi o ten produkt, to mamy tak samo, mamy tutaj bardzo dobre porównanie, bo znowu mamy kilka, taki mały, krótki opis w punkt, plus mamy tutaj gify, które pokazują na co, co ten produkt nam da, do czego on służy i tak dalej, więc nie musi, nie, nie trzeba się jakoś bardzo rozpisywać, bo te gify nam pokazują wszystko, że jest wodoodporny, że można bardzo dużo rzeczy schować. Mamy tu nawet jakiś taki prosta, prosty gif, jak jest robiona ta, ta torebka, no i to też powoduje, że, że to mamy taki naprawdę fajny efekt tego. Dlatego jeżeli chodzi o opis, to również musi być w punkt, nie używajcie jakichś trudnych słów, czegokolwiek, tylko po prostu ma być bardzo proste, ale w punkt. Szóstym elementem jest social proof. Wiele osób, jak wchodzi na wasz sklep internetowy, to szuka jakiegoś potwierdzenia swoich przypuszczeń, swojego zdania, swoich, nie wiem, jakichś myśli. Jeżeli ta osoba widzi opinię na dole, no to już może sobie gdzieś tam potwierdzić, że faktycznie ten produkt jest taki, a nie inny. Dlatego większość ludzi ogólnie korzysta z opinii. Nawet jak wchodzicie na Allegro, coś kupujecie, to myślę, że sprawdzacie, co inni ludzie piszą na temat tej aukcji, na temat tego sklepu internetowego.
Jeżeli znajdą się tutaj takie rzeczy jak frequently asked question, czyli e, takie ostatnio zadawane, naj, najczęściej zadawane pytania, e, czy, te, czy też na przykład opinie innych klientów, jakiś e, Instagram, na przykład możecie zobaczyć, jak to wygląda u mnie, strona główna, e, gdzie znajduje się na początku oczywiście Instagram się znajduje, gdzie ta osoba może pójść, e, sprawdzić, czy ja jestem tutaj faktycznie osobą, której można zaufać, czy jest to właśnie marka, której można zaufać. Jak sobie przejdzie na tego Instagrama, zobaczy pod tymi postami różnego rodzaju komentarze, no to tutaj również uwierzy w to, że faktycznie warto, warto kupić ten produkt. Mamy oczywiście kilka jeszcze takich elementów, na przykład właśnie marki, z którymi współpracujemy, czy że na przykład gdzieś była o Was mowa. Niektórzy mają takie właśnie widgety na swoim sklepie internetowym, na którym pisze, że na przykład było o nich mówione, nie wiem, w Forbesie, czy w jakimś innym, tam jest bardzo dużo takich zagranicznych portali, na których powiedzmy, że było coś na temat tego sklepu internetowego. Zazwyczaj nic takiego tam nie było, ale dużo osób sobie to daje na sklep internetowy i bardzo fajnie to działa właśnie, czy choćby marki, z którymi współpracujemy, w tym wypadku tu miałem łatwość, bo, bo są to marki, których używamy do tego, do tych subscription boxów, więc to też daje jakiś taki social proof, warto o tym pamiętać. Siódmy błąd, który jest najczęściej przez Was popełniany, to to, że nie ma żadnych informacji o firmie, czy nie ma żadnych informacji o Was, żadnych informacji kontaktowych. Jest tylko jakiś zwykły, zwykła strona, gdzie można skontaktować się poprzez e-maila, poprzez wiadomość, gdzie często nawet nie odpisujecie na tego typu e-maile. Jak zauważacie, zauważycie teraz wszystkie te trzy sklepy, w sumie dwa i ten mój, to na każdym znajdują się informacje. Mamy tutaj adres tego, tego sklepu internetowego, osoby, gdzie ten sklep internetowy prowadzony jest, w jakim mieście. Mamy tutaj e-mail, czy mamy jakiś working hour. Warto też tutaj umieścić swój, swój numer telefonu, ale jak już jest adres, no to widać, że to jest jakaś legit marka. Tak samo tutaj mamy, mamy, mamy telefon, mamy oczywiście e-maila, no i na dole znajduje się też adres zamieszkania. No i mamy tutaj również u mnie w, w kontakcie można znaleźć również numer telefonu, można znaleźć oczywiście maila, no i można znaleźć adres zamieszkania, więc to są takie elementy, które właśnie myślę są takimi malutkimi elementami, ale jeżeli ta osoba widzi to, to też jest to taki trochę proof, że po prostu, że można nam zaufać, że można zadzwonić w razie czegoś, więc to nie jest coś, co nagle zniknie z rynku, kiedy ta osoba kupi na przykład ten produkt. No i tutaj chciałbym połączyć też ósmy błąd, taki, który jest nieraz popełniany, to to, że jeżeli ta osoba będzie do Was dzwoniła, czyli jeżeli ta osoba będzie pisała jakieś e-maile, to bądźcie z nią w kontakcie, rozmawiajcie z tą osobą, bardzo szybko odpisujcie na maile, czy jeżeli ta osoba coś od Was kupi i będzie chciała jakieś informacje, to również bardzo szybko jej odpisujcie, bo w tym momencie ta osoba może, nie wiem, jeżeli nie odpisujecie jej dwa trzy dni, może stwierdzić, że o, nie wiem, okłamaliście ją, że, że ten produkt nie przyjdzie, zwłaszcza jeżeli trzeba czekać bardzo dużo czasu. No i to może Wam popsuć nie dość, że reklamy na Facebooku, bo jeżeli ta osoba w jakiś sposób tam będzie się skarżyła na to, czy będzie chciała otwierać jakieś dyskusje na PayPalu, czy gdziekolwiek indziej, zablokuje wam tą płatność z karty i tak dalej, więc no nie chcecie raczej, żeby takie rzeczy się działy, chcecie, żeby to płynnie działało, dlatego odpisujcie zawsze na wszystkie informacje jak najszybciej tylko możecie. I ostatnim kluczowym elementem jest brak pieniędzy. No i tutaj wiele osób do mnie pisze, czy jeżeli ma dwieście trzysta złotych, to warto iść na tę reklamę na Facebooku i no i prowadzić tę reklamę. I teraz zazwyczaj te osoby faktycznie tam idą, mimo że odradzam, mimo że warto na samym początku, nie wiem, czy znaleźć pracę, czy spróbować tych darmowych metod, które również działają i które są w tym przypadku na pewno lepsze, jeżeli nie macie żadnego budżetu, żadnego, to myślę dwa tysiące, pięć tysięcy, około takiego budżetu, żeby działać na reklamach na Facebooku. Bo zauważcie, że jeżeli wydacie te dwieście złotych, a wydać je możecie tak naprawdę w jeden dzień, to w tym momencie nawet jeżeli coś wam się zacznie sprzedawać, to nie będziecie mieli budżetu, żeby działać dalej, bo każdego dnia będzie to pochłaniało wam dwieście złotych i może nawet jeżeli to będzie wam generowało trzysta złotych tego takiego profitu, to mimo wszystko zanim to trafi do was na konto, zanim będziecie mogli zapłacić, to no to potrwa te kilka dni, nieraz kilkanaście, w zależności od tego, czy macie nowe bramki płatności, czy nie. No i nie będziecie mieli za co płacić i ciągłość utrzymywać na tym koncie na Facebooku, a jeżeli tak będzie, że nie będzie ciągłości, że jeżeli ten Facebook nie będzie mógł po- pobrać od was tej płatności, no to dostaniecie też bana jakiegoś, czy wam zablokują to konto na jakiś czas i później będzie no słabiej to w ogóle działało, więc dlatego pamiętajcie, że jeżeli chcecie zacząć z reklamami na Facebooku, to miejcie jakiś taki budżet, te dwa tysiące, pięć tysięcy złotych, tak żeby na spokojnie można było działać i testować, bo co jeżeli też przetestujecie jakiś produkt dwa dni, wydacie czterysta złotych czy pięćset złotych, a to był was, wasz jedyny budżet i dobra, widzicie, że to się sprzedaje, że będzie działało, no ale już nie macie pieniędzy, żeby dalej z tym działać, a wydaliście na te testy, no więc no jest to, wydaje mi się, troszkę bez sensu. Dlatego na początku albo, nie wiem, znajdźcie pracę, za coś w ten sposób doróbcie, albo faktycznie w te darmowe sposoby zacznijcie sobie zarabiać, a później będziecie mogli przeznaczyć te pieniądze na, na reklamy na Facebook. I to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, czy któryś z tych błędów również i wy popełniacie, czy raczej nie macie z tym problemów. Zostawcie również like, jeżeli ten film wam się podobał i słyszymy się następnym razem.